Do neta trafiło ogrom informacji na temat rozdziału siódmego i poznaliśmy zmiany na wyspie, a nawet jego mapę. Już dzisiaj odbędzie się event w O G trybie, pojawiły się informacje na temat nowego trybu gry, już niebawem obecny rozdział dobiega do końca oraz jak zawsze mamy ogrom zmian, nowości i wycieków, lecz zanim sobie do tego przejdziemy, to teraz macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu. Jeżeli to ty, drogi widzu, chcesz zgarnąć prezent za trzysta fałdolców, to koniecznie zostaw łapeczkę do góry i suba z dzwonem, no bo jak sami widzicie, do tej pory ponad pięćdziesiąt procent z was tego nie robi, no i przypominam jako Epic Partner o kodziku Kicia, tak jak te kozaki, i o komentarzu z nickiem, a my przejdźmy sobie już do filmu. No dobrze widzowie, a my przejdźmy sobie do dzisiejszych informacji, bo jak sami chwilkę temu słyszeliście, mamy tego wszystkiego naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo, a cały dzisiejszy odcinek musimy sobie zacząć od tematu pewnego wydarzenia, które co ciekawe będzie miało miejsce w Fortnite dokładnie dzisiaj. Osoby, które jeszcze nie wiedzą, to poza tym, że wczoraj w grze około godziny dwudziestej odbył się event związany z Daft Punk, dzisiaj o dokładnie tej samej godzinie w grze odbędzie się kolejne wydarzenie na żywo, tylko że tym razem będzie to wydarzenie fabularne, a jest to oczywiście event Kostki Rewina. To właśnie od dnia dzisiejszego kostka, która do tej pory cały czas przemieszczała się po wyspie od dobrych kilku dni, a nawet i można powiedzieć, że tygodni, wpadnie do zalewu zdobyczy, a tym samym roztopi się ona w nim tak jak było to kiedyś i woda na zalewie zmieni się w substancję z kostki Rewina. Samo wydarzenie, tak jak wspomniałem wam już wcześniej, rozpocznie się dokładnie dzisiaj o godzinie dwudziestej, ale co ważne, pamiętajcie, że może się ono odbyć kilka minutek wcześniej, aczkolwiek na teraz ten ostatni ruch kostki ma wydarzyć się równo o tej godzinie dwudziestej. W opisie tego filmu zamieszczę wam link do strony internetowej, na której sami będziecie mogli sobie obserwować, kiedy pojawi się kolejny ruch kostki, bo jeszcze przed jej wpadnięciem do zalewu dzisiaj wykona ona dokładnie dziesięć ruchów od momentu, w którym publikuję dla was ten film na kanale. No i co też ciekawe widzowie, już ostatnio wraz z wydaniem tej ostatniej wielkiej aktualizacji, która trafiła do Fortnite'a, do neta już jakiś czas temu wyciekł cały filmik z tego wydarzenia i filmik ten przelatuje wam od pewnego czasu na ekranie i to tak będzie prezentowało się całe dzisiejsze wydarzenie. Jak sami mogliście zobaczyć, wydarzenie, które będzie dzisiaj w Fortnite, nie będzie jakieś mega długie i też nic wielkiego nie będzie się na nim działo, ale dla osób niewiedzących, wydarzenia, które będą teraz miały miejsce w O G trybie, będą ważne w kolejnych sezonach, które będą się tam pojawiały. No i tutaj chciałbym jeszcze dla wszystkich dodać, że ja sam będę prowadził dzisiaj live'a właśnie z czekania na całe te wydarzenie i sam live będzie startował około godziny osiemnastej trzydzieści, najpóźniej godziny dziewiętnastej i razem wspólnie będziemy sobie czekać, aż kostka wpadnie już do zalewu zdobyczy i jeżeli nie możecie być akurat dzisiaj na komputerze, to koniecznie wpadajcie na dzisiejszego live'a. Skoro znacie już informacje na temat eventu Kostki Rewina, przejdźmy sobie teraz do kolejnego tematu, jakiego dzisiaj dla was przygotowałem, a jest to temat, co ciekawe, nowego rozdziału siódmego sezonu pierwszego, jaki zostanie wprowadzony do Fortnite'a, ponieważ tak znów w internecie w ostatnich dniach pojawiły się informacje w całym jego temacie.
Tym razem są to informacje dotyczące jego wyspy i tego, co się na niej pojawi oraz pewnej nowości, jaka zostanie wprowadzona do Fortnite'a przy okazji jego wydania w grze i na początku zaczniemy sobie od pierwszej zmiany na wyspie, jaka może pojawić się właśnie wraz z jego pojawieniem się w Fortnite. W ostatnich dniach do internetu wyciekły informacje na temat Króla Lodu i tego, że powraca on do Fortnite'a, lecz jest przy tym ważna zmienna, ponieważ okazuje się, że sam Król Lodu powraca, ale nie jako postać na event w O G, tylko jako nowy boss, który będzie chodził po wyspie. Informacje o tym zostały podane przez dokładnie tą osobę, którą macie teraz na moim ekranie w tle i napisała ona tam, że w plikach gry jest pewien plugin, który świadczy o tym, że jego postać będzie teraz bossem na wyspie i dodaje on, że nie wie, czy chodzi tutaj o bossa, który będzie na wyspie O G, czy może o bossa, który pojawi się na wyspie Battle Royale. Niektóre osoby na Twitterze zaraz po pojawieniu się tej informacji zaczęły dawać nam znać, że jego postać ma zostać wprowadzona do Fortnite'a wraz z startem nowego rozdziału siódmego i dają znać, że będzie to boss, który zostanie dodany do Fortnite'a dopiero w tym nowym rozdziale i jest nawet na to kilka dowodów, które mogą to potwierdzać. Jak wiemy, Król Lodu to postać zimowa, która została kiedyś wprowadzona do Fortnite'a na event zimowy, a skoro teraz ma on trafić do gry jako dodatkowy boss i nie wiadomo do jakiego trybu trafi, to jest szansa, że ujrzymy go na wyspie rozdziału siódmego zaraz po jego starcie. Jak nie wiecie, to w nowym rozdziale zaraz po jego starcie, poza tym, że dostaniemy całkowicie nowy karnet bojowy, nowe lokacje, zmiany na wyspie i nowe przedmioty, w grze zaraz po jego starcie wystartuje również event zimowy z prezentami, więc jak najbardziej Król Lodu może trafić wtedy do Fortnite'a. Czy tak będzie, tego na teraz nie jestem w stanie wam potwierdzić, ale patrząc na to, że kiedyś Król Lodu nie był bossem na wyspie, tylko pojawił się na chwilę na evencie, a teraz ma pojawić się jako boss, można się spodziewać, że rzeczywiście zostanie on wydany na wyspie rozdziału siódmego, ale na szczegóły niestety musimy sobie jeszcze troszeczkę poczekać. To jednak nie wszystkie informacje, jakie mam dla was w temacie nadchodzącego nowego rozdziału siódmego, ponieważ poza tym, że poznaliśmy informacje na temat pierwszego bossa, jaki może pojawić się na wyspie, do neta wyciekły informacje na temat pewnego nowego trybu gry, jaki co ciekawe może zostać wprowadzony do Fortnite'a właśnie wraz z startem tego nowego rozdziału. Tutaj, tak dla przypomnienia dla wszystkich, to od momentu rozdziału piątego, za każdym razem, gdy do Fortnite'a trafi nowy rozdział, twórcy Fortnite'a wprowadzają do gry kilka nowych trybów i mam tutaj na myśli przykładowo tryb Lego, tryb wyścigowy, tryb linia ognia i wiele innych ciekawych trybów. No i to właśnie teraz pojawiły się informacje na temat kolejnego nowego trybu gry, jaki może zostać wprowadzony do Fortnite'a, a cały ten temat w ostatnich dniach został podany przez dosłownie wszystkich leakerów na Twitterze, a w tym przez leakera Hypexa, który napisał nam, że do Fortnite'a nadchodzi tryb gry o nazwie Graj jako złoczyńca. Jak sama nazwa wskazuje, tryb ten będzie polegał mniej więcej na tym, że zaraz po wejściu do gry zmienicie się w jednego ze złoczyńców, którzy byli na wyspach od rozdziału pierwszego do rozdziału szóstego i każdy będzie innym i tak będziecie walczyć z innymi przeciwnikami właśnie w tym trybie. Zapewne, gdy traficie na jakiegoś konkretnego złoczyńcę, automatycznie otrzymacie również jego przedmioty oraz jego umiejętności i tak mniej więcej to będzie działać i według doniesień od leakerów twórcy gry dopiero rozpoczęli pracę nad wydaniem tego trybu w Fortnite. Patrząc na to, że do startu nowego rozdziału siódmego zostało już naprawdę bardzo mało czasu, jest szansa, że tryb ten zostanie wydany w grze wraz z jego startem, tym bardziej, że jest to chyba wystarczający czas, aby twórcy gry do końca dopracowali cały ten nowy tryb.
Obecnie nie jestem w stanie wam zagwarantować, że akurat ten nowy tryb gry zostanie wprowadzony do Fortnite'a w rozdziale siódmym, ale wiemy, że trafi i wiemy na pewno, że wraz z startem nowego rozdziału do gry trafią nowe tryby, ale tak jak mówię, nie wiemy jakie i nie wiemy, czy akurat ten tam trafi. No i możliwe nawet, że właśnie ten Król Lodu, o którym mówiłem wam wcześniej, został przygotowany po to, aby został wydany wraz z startem właśnie tego nowego trybu w rozdziale siódmym, ale to dopiero zobaczymy i na obecny moment Król Lodu ma trafić na wyspę rozdziału siódmego albo na wyspę O G, tego nie wiemy, no i przy okazji znamy możliwy pierwszy tryb nowego rozdziału w grze. A na koniec, jak zawsze, mam dla was kilka takich dodatkowych informacji, a pierwszą informacją, którą dla was przygotowałem, jest informacja na temat pewnej darmowej nagrody, która co najważniejsze będzie dla was dostępna tylko i wyłącznie do dnia dzisiejszego i potem nie wiadomo, czy kiedykolwiek będzie jeszcze dostępna, a chodzi tutaj oczywiście o darmową parasolkę. Osoby, które jeszcze nie wiedzą, to dokładnie w piątek do gry powrócił tryb Delulu, czyli tryb z czatem zbliżeniowym i tak jak zapowiadałem wam już ponad tydzień temu, tryb ten był dostępny w ubiegły weekend i ten teraz i jest on dostępny tylko i wyłącznie do dnia dzisiejszego. Wspominam tutaj o tym nie bez powodu, ponieważ tak jak już mówiłem wcześniej, nie mam totalnie pojęcia, kiedy tryb ten ponownie zostanie wprowadzony do Fortnite'a, a jest to ważne, ponieważ jest tam dostępna darmowa parasolka za wygranie gry i macie ją widoczną teraz na moim ekranie w tle. No i tutaj tak jeszcze dodam, że w późniejszym czasie do Fortnite'a na sto procent zostanie wprowadzony jakiś tryb, który będzie właśnie posiadał na stałe mikrofon zbliżeniowy z innymi graczami, tym bardziej, że były ostatnio informacje, że twórcy gry pracują nad właśnie trybem z tą funkcją, która będzie na stałe, lecz i tak czy siak tryb Delulu znika dzisiaj z gry. No i widzowie, jest też szansa, że sam tryb gry zostanie wprowadzony do Fortnite'a właśnie wraz z startem nowego rozdziału siódmego sezonu pierwszego, ponieważ teraz, tak jak już mówiłem wcześniej, są testy tego trybu i twórcy gry sprawdzają, jak to wszystko działa, więc może akurat trafi on na nowy rozdział, a wy pamiętajcie, żeby odebrać darmowe nagrody, bo są one dostępne tylko do dnia dzisiejszego. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje na temat nowego rozdziału siódmego, dzisiejszego eventu i nadchodzących nowości, a jeżeli chcecie kolejne odcinki w tych tematach, to koniecznie zostawcie łapeczkę do góry i komentarz rozdział siódmy, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się film o właśnie takiej tematyce, to dodatkowo każdy z was dostanie ode mnie serducho w komentarzu. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów, no i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na samym początku, a my widzimy się już dzisiaj na live'ie wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!